Jesteśmy w tej chwili w gmachu Muzeum Wojska Polskiego w Warszawie, w naszej dotychczasowej siedzibie, a świętujemy finisaż naszej działalności muzealnej właśnie w tym budynku. Na finisażu Muzeum Wojska Polskiego możemy zobaczyć 50 sylwetek rekonstruktorów historycznych reprezentujących wszystkie epoki Wojska Polskiego, od czasów Mieszka I poprzez średniowiecze, wiek XVII, XVIII, aż po wiek XX.
Obcujemy z oryginalnymi zabytkami, czyli ten karabin, ten mundur, ten pas, to odznaczenie ktoś kiedyś rzeczywiście miał w swoich rękach, nosił na piersi, zapinał się w ten pas przysłowiowy, z karabinu strzelał. Ma to walor autentyczności.
Zbiory Muzeum Wojska Polskiego to właściwie nieprzebrana skrzynia najróżniejszych eksponatów. Wiadomo, są mniej cenne, a inne są po prostu bezcennymi skarbami, którymi możemy się pochwalić. Zaliczamy do tego na przykład relikwia zdobyty pod Grunwaldem, kolczugę króla Jana Kazimierza, rząd Oskierków, którzy wjeżdżali do Rzymu z wielkim poselstwem Ossolińskiego i szereg, szereg innych. Szabla Batorego chociażby, żebym wspomniał. To jest skarbnica nasza narodowa i to jest pierwszorzędne muzeum nasze, jeśli chodzi o zbiory.
To jest 300 tysięcy blisko obiektów, w tym są rzeczy niezwykłe, cenne i takie, które są relikwiami, dosłownie relikwiami narodowymi, których historia jest niesamowita, fascynująca. Otwiera się nowa przyszłość, nowe perspektywy. Będziemy tworzyć nową siedzibę, nową ekspozycję.
Nie ukrywajmy, Cytadela daje nowe możliwości, nie tylko dla nas jako muzeum, ona daje również nowe możliwości prezentacji historii, prezentacji zabytków, daje nowe możliwości kontaktu z publicznością.
Powierzchnia wystawiennicza jest większa 2,5 raza, a więc będzie można więcej eksponatów zaprezentować zwiedzającym. Jestem przekonany o tym, że bardzo wiele osób będzie chciało odwiedzić Muzeum Wojska Polskiego. Bardzo się cieszę, że ono już jest. Teraz przystępujemy do wypełniania tych pomieszczeń, bardzo nowoczesnych pomieszczeń w eksponaty, ale również poznałem sam pomysł dotyczący opowiadania historii, bo eksponaty są ważne przy opowieści historii, ale najważniejsza jest właśnie ta opowieść, a więc pokazanie, z czego wynikały poszczególne zdarzenia.
Na wystawie inauguracyjnej znajdą się takie najładniejsze i najpiękniejsze nasze obiekty. To jest wystawa, która pokaże creme de la creme naszych zbiorów. Będą równocześnie trwały prace nad już wystawą stałą.
Byliśmy świadkami demontażu i pakowania niektórych obiektów, bardzo cennych, pochodzących ze średniowiecza mieczy, liczących sobie niemal 1000 lat. Zdejmowana ze stojaka i poddawana wstępnej konserwacji była tarcza piechoty, tak zwana pawęż z końca XV wieku. No i bardzo cenna zbroja maksymiliańska. Zbroję ściąga się dosyć ciężko. Potrzebna jest tutaj praca naszych konserwatorów. Są to zarówno konserwatorzy metalu, jak i drewna oraz skóry.
Są wykonywane drobne zabiegi konserwatorskie bądź na salach, bądź jeśli są bardziej skomplikowane w pracowniach konserwatorskich. Obiekty również wymagają sfotografowania, spisania i pakowane są do skrzyń, w których będą przewożone na Cytadelę.
Przeprowadzka do Cytadeli Warszawskiej to jest bardzo skomplikowane i rozbudowane przedsięwzięcie logistyczne. Oprócz zabytków, które są przechowywane na salach ekspozycyjnych, są przechowywane w magazynach, jest jeszcze kwestia parku plenerowego w Alejach Jerozolimskich. Tam znajdują się obiekty zabytkowe w postaci czołgów, samolotów, artylerii i tak naprawdę przed nami jest zagospodarowanie całego terenu Cytadeli i rozmieszczenie w odpowiednim porządku, zabezpieczenie tego rodzaju zabytków.